Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Esroma, Esrom ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Ozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie 14 pokoleń. Od Dawida do przesiedlenia babilońskiego 14 pokoleń. Od przesiedlenia babilońskiego do Chrystusa 14 pokoleń. Oto słowo Pańskie. To dziś, 17 grudnia roku Pańskiego 2025, to dziś otwieramy drugi, ostatni etap Adwentu. Przechodzimy z treści eschatologicznych, przygotowujących nas na powtórne przyjście Chrystusa, do treści bezpośrednio przygotowujących nas do uroczystości Bożego Narodzenia. Stąd ta Ewangelia o rodowodzie Chrystusa, która jest przedsionkiem do proroctw, do tekstów biblijnych mówiących o tym, że obiecany Mesjasz niebawem się narodzi. W tym kontekście pozwólmy spojrzeć na pieśń słoneczną z tej perspektywy, która może wydawało się powinna nam towarzyszyć od początku naszych rozważań. A mianowicie istnieje przypuszczenie, że utwór świętego Franciszka powstawał stopniowo, nawet przez 3 lata.
Wyróżniamy zatem trzy takie etapy, w których to pieśń słoneczna miała zostać utkana w swoich strofach. Pierwszy etap trwał od zimy 1224 roku do wiosny 1225 roku i treści te dotyczyły samego Pana Boga. Drugi etap miał powstać w 1225 roku i dotyczyć elementów przyrody. Ostatni etap powstania pieśni słonecznej jest datowany na 1226 rok. Treści te nawiązywały do niesnasek i siostry śmierci. Już sam układ mówi nam o tym, że aby powstało dzieło, potrzeba czasu. Niemniej, jeśli chodzi o dzieło powstawania naszej relacji z Bogiem, to dzieło również potrzebuje czasu. I tym samym święty Franciszek już nam przekazuje pewną cenną naukę, a mianowicie w budowaniu Twojej więzi z Najświętszym dobrze, żebyś okazał się cierpliwym. Ale przejdźmy dzisiaj do pewnego wniosku, który nam również wykazuje układ treści pieśni słonecznej. Wersety o przebaczeniu i wytrwaniu w pokoju zostały ułożone celem złagodzenia sporu pomiędzy biskupem Gwidonem a burmistrzem Asyżu Oportulo Bernardim. Wersety zaś dotyczące siostry śmierci zostały przez Franciszka dołączone do pieśni słonecznej na krótko przed śmiercią naszego świętego. Oto ta strofa. Pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Moi drodzy, porozmawiajmy dzisiaj o przygotowaniu do śmierci, o czterech ludzkich postawach wobec osoby umierającej. Cztery ludzkie postawy, które mogą zostać zaaplikowane w ostatnich momentach osoby, która odchodzi z tego świata, a przybliża się do domu Boga Ojca. Zdaję sobie sprawę, że te cztery propozycje, nie wymagania, ale propozycje mogą być zrealizowane, gdy będzie ku temu należna sposobność. Nie każdy z nas będzie mieć zatem taką okazję, by każdą z tych czterech ludzkich postaw zrealizować w odniesieniu zwłaszcza do umierających naszych najbliższych, zwłaszcza mamy i taty.
Oto te cztery propozycje, cztery postawy o wymiarze ludzkim. Po pierwsze, to pomoc. Jak zauważysz, że twoi rodzice odchodzą, dobrze dać wyraz temu, że się troszczysz, że się opiekujesz. A zatem mówisz: tato, mamo, będziemy szukać specjalisty. Jeżeli nie ten pomoże, to może drugi. Jeżeli w tym szpitalu nie otrzymasz należnej pomocy, może udamy się do drugiego. Kupimy te leki, nie inne. Od strony technicznej zabezpieczę twoją przyszłość. Chcę wykazać, że jestem do dyspozycji, jestem obecny, jestem tuż obok, będę pomocny. Druga postawa to dotyk. On mówi o tym, że jesteś blisko. Nie może być takiej sytuacji, o jakiej słyszałem, kiedy to syn spotyka się z mamą leżącą w szpitalu, a ona, będąc na oddziale w jednym z pokoi, gdzie są także inne osoby chore, mówi do swojego syna: pogłaszcz mnie po głowie. A on na to mówi: mamo, nie wygłupiaj się, inni tutaj są. Moi kochani, mama, która trzymała cię w pierwszych chwilach twojego życia, która tuliła cię do swego serca, która ocierała z twoich policzek łzę, zwłaszcza tę gorzką, która była w momentach kryzysowych blisko, która właśnie poprawiała tobie grzywkę, nie tylko wtedy, kiedy zdarłeś sobie kolano. Czy ona teraz nie może otrzymać od ciebie minimalnego gestu czułości, tego, żeby dotykiem wyrazić miłość jej? Zatem nie można w chwilach ostatnich życia naszych kochanych rodziców wstydzić się gestów czułości, tego, by wyrazić naszą miłość im subtelnym dotykiem. Warto zatem, kiedy rodzic jest w szpitalu, jak jest ku temu okazja, to delikatnie pogłaskać po policzku kochaną mamę, poprawić jej grzywkę, może nawet w czoło ucałować, wziąć jej spracowane dłonie i także przybliżyć do swojego policzka, dotknąć dłoni taty, uścisnąć mocno, dać wyrazem namacalnym, cielesnym, właśnie dotykiem miłości temu, że jesteś tak blisko.
Trzecia propozycja to modlitwa. Zostaliśmy, rzecz jasna, dzięki łasce Bożej, ale również dzięki wierze rodziców ochrzczeni. To oni nas uczyli pierwszych pacierzy. To oni nas uczyli żegnać się, chodzenia na nabożeństwa, rozumienia mszy świętej. Przybliżają nas do żłóbka, ale i do treści wielkopostnych. To oni uczyli nas Boga, byli pierwszymi katechetami, byli tymi, którzy swoją postawą ewangelizowali, mówili, tak dobry jest Bóg. To dzięki nim Go poznaliśmy. Dlatego, kiedy rodzice będą umierać, dobrze powiedzieć: mamo, tato, żeście mnie nauczyli wiary, to teraz ja tą nauką, tym religijnym wychowaniem będę o was walczyć. To nauczony zginania kolan będę teraz z tej wysokości walczyć o wasze zdrowie, jak Bóg da. Będę walczyć także o dobrą śmierć. Będę się za was modlić i nie ustanę. Modlić się o wypełnienie woli Bożej w waszej sytuacji. Dajcie to zapewnienie, to duchowe wsparcie, które wydaje się być oczywistym, ale dobrze, żeby w ich uszach wybrzmiało, żeby wiedzieli, że ten cały trud doprowadzania was jak najbliżej do ołtarza teraz także staje się dla nich skuteczny i nieocenionym wsparciem, a i może nawet przejściem właśnie do domu Ojca. I w końcu czwarta propozycja, czwarta ludzka postawa, która może być realizowana jeszcze zanim rodzic będzie w szpitalu, zanim może straci przytomność, zanim po prostu umrze. Ale zanim o tej czwartej postawie, to może również przykład zasłyszany. Kiedy to przychodzi pewien syn do szpitala, spotyka na korytarzu lekarza i pyta go o stan zdrowia swojego ojca. I dowiaduje się, że nie ma najlepszych wiadomości, że jego tata raczej w najbliższym czasie umrze. Po rozmowie z doktorem syn wchodzi do pokoju, gdzie znajduje się jego tata i mówi: tato, tato, rozmawiałem z lekarzem, nie musisz się martwić, zobacz, będziesz na weselu, jeszcze będziesz tańczyć, a tak się obawiałeś, że za 2 tygodnie wyjdziesz ze szpitala. Mężczyzna ten nie wiedział, że jego tata Był świadkiem tej rozmowy. Usłyszał ją. I kiedy spotkał się z kapłanem, zapytał go retorycznie: może mi ksiądz powiedzieć, dlaczego w najważniejszym momencie mojego życia mój rodzony syn mnie okłamuje? Dlaczego mi nie mówi tak, jak jest? Dlaczego mi nie daje szansy na to, by pojednać się z Bogiem, z drugim człowiekiem i ze sobą samym? Dlaczego w tym momencie on mi mówi nieprawdę? Różne są opcje. Niektórzy wolą nie mówić swoim najbliższym, że umierają. Wybaczcie, ale przyznam, że ta postawa jest mi obca i osobiście wolałbym swoim najbliższym, kochanym rodzicom, najbliższym z rodziny jednak powiedzieć, że ich chwile zbliżają się do ostatniego tchnienia, chociażby ze względu na aplikację tej czwartej postawy. A ona zakłada, że powiesz trzy słowa osobie umierającej. Trzy zdania, które pomogą jej odejść naprawdę w pokoju do trójjedynego Boga. Warto osobie umierającej powiedzieć w ten sposób: mamo, tato, cokolwiek będzie, wiedz, że bardzo Cię kocham, że dziękuję Ci za przekazany mi dar życia i solidne wychowanie oraz że jestem z Ciebie bardzo dumny. Trzy słowa, które pozwolą tej osobie odejść w pewności, że zrealizowali bardzo dobrze swoje życie, że wykazali się jako rodzice, że spełnili to, co Bóg im przekazał. Ale przede wszystkim mogą zamknąć oczy z tą pewnością, że ktoś ich tak kocha, tak traktuje z szacunkiem i ważnością, kiedy mogą powiedzieć: Panie, to ja już wiem, mogę iść do Ciebie, bo jeżeli tak najbliżsi o mnie myślą, to teraz chcę się z Tobą spotkać. Trzy słowa. Kocham, dziękuję i jestem dumny. Dajcie to swoim najbliższym, zwłaszcza wtedy, kiedy odchodzą z tego świata i kiedy jeszcze jest czas, aby to powiedzieć, aby wyznać im w takim stylu i w takiej jakości miłość, którą przecież do nich żywicie.